Lecimy z newsami. Ręce w górę! Jak się sprzedaje nostalgia? Wygląda na to, że nie najgorzej. Studio Square Enix pochwaliło się, że w ciągu 3 dni od premiery Final Fantasy VII Remake do sklepów wysłano i sprzedano cyfrowo 3,5 miliona egzemplarzy. Pamiętamy, że gra zadebiutowała tylko na PlayStation 4, chociaż w przyszłości zapewne wyjdzie także na PC-tach, co było wielokrotnie teasowane. Wynik wydaje się więc bardzo dobry, tym bardziej, że remake opowiada część historii z Final Fantasy VII, rozbudowując ją o nowe wątki. Dokończenie fabuły pojawi się dopiero w następnych grach.
Which, of course, would mean that I own you.
Polska firma Bloober Team podpisała umowę z wytwórnią Project Nerd Boss, na mocy której powstanie adaptacja filmowa gry Layers of Fear. Ten psychologiczny horror opowiadający o malarzu, który oszalał od zapachu farby, został dobrze przyjęty i doczekał się kontynuacji. To nie jedyna produkcja studia, która ma otrzymać adaptację. Inną jest cyberpunkowy Observer. Pozostając w klimacie, na YouTube hula pilot serialu animowanego na bazie gry Hello Neighbor.
Downstairs.
Mamy kolejną grę, która zaliczy opóźnienie ze względu na obecną sytuację. Tym razem chodzi o Death Stranding na PC, które miało wyjść w czerwcu, ale pojawi się dopiero 14 lipca. To efekt tymczasowego zamknięcia studia Kojima Productions. Death Stranding opowiada o świecie, w którym ludzie chronią się w schronach, a przed nudą ratują ich kurierzy, czyli gra bardzo realistyczna.
To bring them online.
W kolejnej łatce gra ATOM RPG otrzyma oficjalną polską wersję językową, co powinno ucieszyć miłośników i miłośniczki rozbudowanych postapokaliptycznych RPGów. Twórcy gry szykują się też na premierę dodatku Trudograd, który wyjdzie w Early Accessie 11 maja i będzie testowany przez jakieś pół roku. Rozszerzenie ma zawierać nowe duże miasto z wieloma nowymi postaciami i questami.
New threat rises.
Mówiliśmy o filmach i serialach na bazie gier, czas spojrzeć na to w przeciwnym kierunku. Studio Future Lab szykuje adaptację grową serialu Peaky Blinders, zatytułowaną Peaky Blinders Mastermind. Wbrew temu, co mogłoby się wydawać, nie będzie to gra taktyczna o walce, lecz gra logiczno-przygodowa z zagadkami, oczywiście opowiadająca o półświatku przestępczym z lat 20. ubiegłego wieku. Premiera tego lata na PC-tach i konsolach.
There's a guard up there on that platform. I've got this.
Poznaliśmy datę premiery Desperados 3, czyli marki wskrzeszanej przez firmę Nordic Games i polskie studio Mimimi Games. Gra w stylu Commandos, ale opowiadająca o gangu z Dzikiego Zachodu, zadebiutuje 16 czerwca tego roku na PC-tach, PlayStation 4 i Xbox One. Szykuje się ciekawa rzecz, bo deweloper stworzył wcześniej udane Shadow Tactics, które było utrzymane w podobnym gatunku. A z innych wieści, żywot zakończyła firma wydawnicza CDP, znana wcześniej jako CD Projekt, nie mylić oczywiście z CD Projekt Red. Przez wiele lat była ona jednym z największych dystrybutorów gier na rynku polskim.